Munda Sołtysika z Radzionkowa. Lotuje w oddziale Radzionków. Mamy tutaj gołębie przelotowane. Tutaj widzą koledzy, gołąbek jest tipesem z racji tego, że kolega tylko lotuje na gołębie młode, ponieważ pracuje w Holandii. W tym roku zdobył wszystkie miejsca, drugie na gołębie młode w oddziale Radzionków. Dwa lata temu miał gołębia szóstego w Polsce na młode gołębie z gołębi właśnie Pałka Marcelis. Gołąbki, które tutaj posiadamy, są to gołębie z gołębi właśnie Tadeusza Pałki. Tam jest linia gołębi trzynaście sześćdziesiąt, linia Generała, linia gołębi właśnie Półtira, także bardzo dobre ptaki. Gołębie Marcelisa Sprint Donkere dwanaście i gołębie też Janssen Van Loon, które właśnie też sobie, że tak powiem, tą linię już wypracował, bo miał te gołębie właśnie z Holandii, właśnie te Jansseny i Van Loony i na tej bazie stworzył swoją właśnie, znaczy może nie swoją, tylko z tej linii ma gołębie, które mu super czołowo lecą. I tutaj mamy samczyka, jest to gołąbek z gołębi Wosa, gołąbek, można powiedzieć, z taką piękną plamką. Tutaj też są gołębie włożone z gołębi Prangę i to jest numer gołębia trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa. No przepiękny gołąb, trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa, dwudziesty czwarty rok, samczyk przelotowany jeszcze z tipesem. Także widzę, koledzy, że gołąbki fantastyczne, pięknie gołąb jest zbudowany. Tutaj widać, jak się gołąb prezentuje. No myślę, że fantastyczny ptak. Tutaj mamy samiczkę z dwudziestego piątego roku przelotowaną. Numer gołębia dwadzieścia dziewięć trzynaście. Jest to samiczka, dwudziesty piąty rok. Także gołąbek też bardzo ładny, pięknie zbudowany, poukładany. Też właśnie z tipesem widzą koledzy gołąbki przelotowane. Także tutaj nie ma jakichś zakłamań. Ostatnie piórko pierzy. To była późniejsza chyba samiczka, jak się nie mylę. Ale na ostatnim lotku jest do spierzenia, już pierzy ostatnie lotko, także bardzo ładny ptak. Jest to samiczka, są to gołębie Janssen Van Loon, gołębie Marcelis, linia Sprinta. I tutaj mamy kolejną samiczkę. Numer gołębia to jest dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt osiem, dwudziesty piąty rok samiczki. Można zobaczyć, piękna samiczka, to taki biały markerek. Także gołąbki fantastyczne tutaj z takim białym markerkiem. Numer gołębia dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt osiem, także super ptaki. Myślę, że bardzo wartościowy materiał do rozpłodu. Gołąbek też jest z tipesem.
I tutaj mamy samczyka, niebieski białolotek dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć, dwudziesty piąty rok samczyka, także no gołąbki widać, że pięknie poukładane. Niebieski pstry, samczyk, białolotek z gołębi Janssen, Van Loon i Marcelis. Piękne ptaki. I tutaj mamy samiczkę o numerze czterdzieści osiem czternaście. Także bardzo ładne gołąbki. Z gołębi właśnie Tadeusz Pałka, gołębie Janssen Van Loon. Tutaj mamy kolejnego gołąbka, jest to numer gołębia siedemdziesiąt pięć pięćdziesiąt cztery. To będzie też chyba samica, jak się nie mylę. Na pięknym szklanym oku z dwudziestego czwartego roku, linia gołębi Janssen Van Loon, Marcelis i Pałka. Także piękny, piękny gołąb. Przepiękny ptak. I tu jest gołąb o numerze czterdzieści osiem sześćdziesiąt osiem, samczyk, dwudziesty czwarty rok, ale tutaj widzę koledzy, to też gołąbek z markerkiem. No, koledzy mają szczególne takie właśnie znaki, te markerki, dobre gołąbki, także tutaj gołąb czterdzieści osiem sześćdziesiąt osiem z dwudziestego piątego roku samczyk, gołąbki z gołębi lotowanych, z bardzo dobrym tutaj pochodzeniem, gołębie Tadeusz Pałka, linia trzynaście sześćdziesiąt, linia generała Małego Toma, także no fantastyczne gołębie. I tu jest kolejny gołąb, jest to numer gołębia dwadzieścia trzy pięćdziesiąt osiem. dwadzieścia trzy pięćdziesiąt osiem. Widzą koledzy, że gołąbek chce uciekać. Przepiękny ptak. Też bardzo ładnie zbudowany, poukładany gołąbek z temperamentem mocny, mocny, taki mocno związany. Ogonek w jedno piórko. Myślę, że bardzo dobry materiał do rozpłodu. I tu jest numer gołębia dwadzieścia dziewięć trzydzieści trzy. Samczyk Janssen Van Loon. Tadeusz Pałka, linia generała i trzynaście sześćdziesiąt. Jest to samczyk. Numer gołąbka dwadzieścia dziewięć trzydzieści trzy. No, piękne gołębki. Tutaj widać po gołębiach gołąbek lotowany z C P S-em, także śmiało można dzwonić, bo bardzo dobry materiał do rozpłodu. Przepiękne ptaki.
Tu jest kolejny, kolejna samiczka. Bardzo ładne gołąbki, także jak ktoś szuka całych par z dobrych gołębi, to jest numer gołębia dwadzieścia trzy czternaście od kolegi mistrza z Radzionkowa, kolegi Rajmunda Szołtysika. Piękne gołębie z dobrym pochodzeniem, gołębie Janssen Van Loon, gołębie z gołębi Marcelisa i Tadeusza Pałki z jego najlepszych ptaków, generała Małego Toma, także piękne ptaszki. Także myślę, że jest to bardzo wartościowy materiał do rozpłodu, także zapraszam serdecznie.